Znów się praca zaczyna, a potem jest zamęt i chaos. Kolejna być może porażka, lecz bob z tego wyjdzie cało. W świat wyobraźni znowu gna koparka, więc wszystko znów idzie źle, bardzo źle. <toddź> Hej, hop, razem, bob. Dobrze jest przyjaciół mieć. Bo jeśli źle pójdzie, co szansa zawsze jest. czynu bomba! Hej, ho, nie poddamy się, bo znowu nam uratuje dzień. I uda się zreperować to, co dziś wyszło nam źle. Wszyscy razem. Myślimy, że idzie dobrze. Lecz cóż wszystko idzie, źle le, wszystko idzie. Dzieje się coś sprężynowie, ale długo nigdy nie trwa zgiełk Leo zawsze dobre ma intencje, lecz czasem ponosi go. Na pomoc pieszy bo. Hej, ho razem. Dobrze jest przyjaciół mieć Bo jeśli źle pójdzie coś Szansa zawsze jest Z drużyną Hej, ho, nie poddamy się Bo znów pop nam uratuje dzień I uda się zreperować to Co dziś wyszło nam źle Znów uda nam się Na zabawę czas, przynikajcie nas na scenie, zbądźcie bo nie swe. Teraz już to panka śpiewać chce. Jeśli macie coś do kopania, najlepsza jestem w tym. Uwielbiam kopać dziury. A mam naprawdę czym? A jedna z nich była głęboka taka, że naprawdę w niej pojawił nagle się. Naprawdę nie kamur pojawił nagle się. Podkręcamy atmosferę, na widowni będzie szał. Nie dzieczik, też by dostać prawa chciał. Aj, nie jest podnosić rzeczy, choć może wątpi ktoś. Ja jestem najlepszy, kiedy podnieść trzeba coś. Choć czasem się zdarza, że ze mnie śmieją się. My ramie tak mówią, jak żerafy, szyja jest. Ja jest, na, was wdziękiem swym, bo wdzięk taki ma kto już ma na... o, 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 przepraszam! Ja błotniste ja. lubię sprawy, chyba wszyscy wiedzą, że Czas w kałużach chętnie bym spędzał co dzień przez błoto lubię iść, nigdy nie grzęznę w nim. Jadę jak gąsienica, co na drzewo wspina się. Jedzie jak gąsienica, co na drzewo wspina na się? się. Ale to chyba jest niemożliwe. Jest przedstawienie nasze kończy czas. Koparka, spychacz! Chcą już pożegnać was, nam bardzo podoba. Więc się dołączamy do nich jak drużyna kończąc wieś. To już koniec, więc czas pożegnać się Witajcie! Będziemy pracować jak Bob Budowniczy i jego drużyna Więc chwytajcie za narzędzia i chodźcie za mną! Bójty pasy, kaski, jak Bob Budowniczy Buty, pasy, kaski i klaszczemy rytm tak jak betoniarka, w koło kręćmy się, teraz w górę ręce, dźwig podnosi też. Róbmy dwa fikołki, palec też tak robi, mamy też wiertarkę, wiercimy nią jak bok. Cekły masz, buduj mur, stukaj młotkiem, puk, puk, puk i wiertarką otwór zrób. Już mamy! Teraz jak koparka Wielką dziurę Chodźmy tak jak spychacz Udawajmy go Ciężka ciężarówka Więc ciężki każdy krok Żuraw jest wysoki Sięgaj tam gdzie on Cegły masz, buduj mur Stukaj młotkiem, buk, buk, buk I wiertarką otwórz róg. Już mamy buty, Łotkiem, buk, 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 I nie raką otwór z róg Już mamy buty pasy kaski, jak bok budowniczy, buty pasy kaski, i klaszczel rytm, już mamy buty pasy kaski, jak bok budowniczy, buty pasy kaski, i klaszczelny rytm. Hej, to jest światło! Kaciuką jest, jak przekopać każdy problem, ona wie Spycha, bałagan, cały, sprzątnie w Spójrzcie, jak on swych używa dziś Hej! To jest świat, bo pami dziś w nim Spręży To jest świat, bo mamy tak Moje ramię dźwig wznosi, żeby pomóc nam w górę idą worki, cegły albo star. Ciężarówka właśnie zbliża się. Kiedy wiedzie coś, wtedy królem drogi już jest. To jest w nasz, siegna po powałtach, jak najwyższa wieża. Ona mała, tak, lecz betonia tak nie wszystko zmiesza. <~tsource> Walec wszystko nam rozwalcować chce. Jeśli te i te, aż wszystko płaskie już jest. Marta i Leo też duszy nie są. To oni zawsze mówią to: tak, tak damy, damy radę Hej, to jest świat boba, witajcie dziś w nim! Węgrzy nowo, to jest świat, popaść, nie mamy tak da. Tak. Razem wciąż Wiele różnych zajęć ma I jak rodzina są Przybi piątkę im I klaszcz Razem z nimi klaszcz Przybi piątkę im I klaszcz Razem z nimi klaszcz Pomocne przyjacielskie dłonie do pracy rwą się dziś

Nie ma to pracowity dzień Wszystko w tej nie gra Bo każdy stara się Buduje, kopie, wierci, miesza Klei, znosi, cement, miesza Ta na Razem z nimi klaszcz Pomocne przyjacielskie dłonie Do pracy rną dziś Drużyną są, są, są song są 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 są. są, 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 piątkę im i kost. Uczcie się z Leo. Leo maluje. Dobrze, Leo. Ty pomalujesz te ściany, a ja dokończę robić podjazd. Pamiętasz kolejność czynności, które masz wykonać? No, jasne, Bob. Jeszcze nie, Leo. O? O co chodzi? Najpierw wyłożysz chodnik papierem, żeby nie pobrudzić go farbą i okleisz taśmą wszystkie szyby. O, e, racja. Racja. E, o tym zapomniałem. Ale już pamiętam. Proszę betoniarko, gotowa. Zaraz wszystko będzie wymieszane. Dzięki betoniarko. Leo! Zaczekaj chwilę! O czym znowu zapomniałem? Musisz wypełnić pęknięcia w ścianie zanim rozpoczniesz malowanie. O, tak! Tylko cię sprawdzam, Bob! Zaraz to zrobię! Świetny cement betoniarko. Dzięki Bob! Trzeba to wyrównać. Czekaj, Leo! O, o, co teraz? <noise> na wałku masz za dużo farby. Będzie ci z niego kapać. No dobrze, troszkę go odsączę. O, jest równiutka, Bob! Oh, idealnie! Dzięki, betoniarko. Chyba teraz zasłużyłem na koktajl. O, a co powiesz o mojej ścianie? Dobra robota, Leo. Widzę, że o wszystkim pamiętałeś. To świetnie! Więc myślę, że też zasłużyłem na koktajl. Prawda? Stój dokładnie tam, gdzie stoisz i ani kroku dalej. O, dobrze. Ani kroku dalej. Uh. Tak, już i tak ich dość narobił. Leo, ani drgnij. O, dokąd idziesz? Do środka idę po koktajl. Poznajcie drużynę. Dźwig i żuraw. Dzięki dźwigu! Ładunek gotowy żurawiu! Jedziemy do góry! Czas już na siłę wierzy! Ojej, najwyższy żuraw w historii! Dobra, gotowy dźwigu! Hej, żurawiu! Czy nie chciałbyś się pobawić w szpiega? Pobawić w szpiega? Wiesz, że z tej wysokości widzę wszystko, prawda, Dźwigu? No i dobrze, ja jestem w tym naprawdę dobry. E, to zaczynam. E, widzę teraz moim okiem szpiega coś koloru e, pomarańczowego. Pachołek drogowy. Och, nie! Dobra, żurawiu, twoja kolej! No to słuchaj, dźwigu! Widzę teraz moim okiem szpiega coś koloru. Ale nie patrz na nic, co jest po drugiej stronie miasteczka, dobra? Nie będę. Widzę teraz coś, co jest niebieskie. O, coś niebieskiego? Niebieskie, niebieskie. Mmm, niebie... O! Kontener biurowy, tak! Nie! <laughs> O, kamizelka Boba, tak? Znowu nie trafiłeś Znowu? Nie Ale... O, ja jestem niebieski To ja To dźwig, zobaczyłeś dźwig Tak, to ty Uhu. Moja kolej Widzę teraz A ja widzę, że mamy jeszcze dzisiaj dużo do zrobienia Ruszaj, jedziemy po kolejny ładunek Ach, och, masz rację, bo. Do zobaczenia, żurawiu! Ciągle widzę was obydwu, wiecie? Widzę! Ciągle was widzę! Uczcie się z Leo. Zakłócenia komunikacji. Musimy rozkopać tę drogę, żeby naprawić rurę, która jest pod spodem. Pamiętasz, jak się obsługuje młot pneumatyczny? Tak! Trzeba ustawić ostrze pod lekkim kątem, pochylając młot do siebie. Mam pokazać? Tak, pokaż. Bardzo dobrze. Co mówisz? Ups, nie słyszę się zbyt dobrze w nausznikach. Powiedziałem bardzo dobrze. Możesz teraz rozkopać resztę, a ja tymczasem pójdę po rurę. Jasne bob! Świetnie. Pamiętaj też o tym, żeby założyć nauszniki przed pracą. Le o, cześć, spychaczu. O co chodzi? Bo pomówi, żebyś przerwał pracę. Marta upiekła placek. Chcesz piasek? Powinieneś znaleźć go na placu. Leo! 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 O, spychacz, nie zauważyłem cię. Co jest? Nie chcesz spróbować ciasta Marty? Jest takie dobre, że hej. A, klej. Mam, na pewno jest w skrzynce. Leo, znowu ty? W czym mogę pomóc? Został już tylko kawałeczek ciasta, Leo. I Bob mówi, że poszła już cała taca. Naprawdę dobra praca? <laughs> Dzięki, spychaczu. Ciekawe, dlaczego Leo nie chciał spróbować mojego ciasta. No cóż, bardzo dużo stracił. O, co takiego straciłem? Ciasto Marty. Przykro mi, nic już nie ma. Było ciasto? Dlaczego nikt mi o tym nie powiedział? Poznajcie drużynę Spychacz. To Spychacz! Spychacz Król Góry! <laughs> Król Góry? Podoba mi się! O! Oh. <laughs> Cześć Bob! Spychaczu. Chciałbym, żebyś pozbierał teraz całe kruszywo, jakie zostało po pracy w tym tygodniu. Jasne Bob! Dzięki królu góry. A i pamiętaj, żeby składować je tu, gdzie inne materiały. Jedziemy, koparko. Muszę teraz zebrać całe to kruszywo, żeby moja góra stała się ogromna! czy to są resztki materiału? Jasne, możesz zabrać wszystko z pychaczu. Tak, dziękuję Marto. <noise> Góro spychacza, nadjeżdżam! <noise> Ta góra nie jest jeszcze ogromna, a król potrzebuje góry, a nie pagórka. jej spychaczu! Nie mogę uwierzyć, że zostało nam aż tyle kruszywa! Jestem król spychacz, a to jest góra spychacza! To wspaniale! Ale teraz proszę to przewieźć tam, gdzie inne materiały, pamiętasz? O, tak! <laughs> Już się robi, Bob! <laughs> Dziękuję, Wasza Wysokość! Poznajcie drużynę, walec i betoniarka. Jesteś najlepszym walcem na świecie. Naprawdę? O, naprawdę tak myślisz, betoniarko? Tak, jesteś walcem legendą! Jesteś niesamowity. Wywalcowałeś już wszystko w miasteczku. Moje kanapki. Czasami walcuję też coś, czego nie powinienem. Tak, ale i tak mógłbyś zwalcować wszystko. Założę się. Założę się, że mógłbyś zwalcować na płasko tamto wzgórze! Łatwizna! Żaden problem! Mógłbym! To znaczy... Mógłbym... bez dwóch zdań! Mógłbyś to zrobić z zamkniętymi oczami! Tak! Tak! Tylko patrz! O, jesteś legendą! O. To jest… To jest o wiele trudniejsze, niż myślałem. <laughs> Nieźle, Walcu! <laughs> Mówisz poważnie, ale przecież mi się nie udało. <laughs> Oczywiście, że nie. To jest za dużo walcowania, jak na jeden walec, w Walcu. Oh, ale walec jest najlepszym walcem na świecie, Bob! Na świecie! Wiem, Betoniarko. Bob ma rację. Jedne rzeczy można walcować, a innych nie. O! To były znowu twoje kanapki? Wybacz, Bob! Kanapki są idealnie płaskie! Oczywiście, że są idealnie płaskie. Jesteś przecież najlepszym walcem na świecie! Fajnie! Dzięki, Bob! Poznajcie drużynę Leo. Jedna fala. To będzie naprawdę pięknie wyglądało na naszym akwarium. To raczej wygląda jak płetwa rekina, Leo. To jest fala dźwigu. Ale masz rację, wygląda też tak jak płetwa rekina. Uważaj, dźwigu! Wyobraź sobie, że tu jest pełno rekinów. To natychmiast wychodzę z wody. Doskonalisz umiejętności, Leo? Fantastycznie! Czas na nas dźwigu, jedźmy już. Nie zapominaj o rekinach, Leo! Hmm. Lepiej posprzątam ten bałagan. Hej, gdzie podział się mój telefon? Aha, tam leży. O, chwileczkę. Tak, żeby nie dotknąć wody. U -u -u. Ha. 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 U -u -u. Wo Dobra? Uf. O tak! Utrzymać równowagę. Żaden rekin nie dobierze się do mnie. Telefon! muszę jakoś odebrać Ryzykowne. Ale dalej Halo, tutaj Leo! Cześć Leo, mówi Bob. Dopadły ci rekiny? Cześć Bob. Ale co będzie z lwami? Co lwy? O, to miał być żart. Wiedziałem. No właśnie. Tak czy siak dinozaury odstraszyły lwy. O, Bob. Bob. Uczcie się z Leo. Leo i słupki. Już prawie skończyłem montować słupki do nowego ogrodzenia, Leo. Mógłbyś to dokończyć, a ja pójdę po drut, żeby je połączyć. Jasne, Bob. Ten młot jest gotowy, żeby zacząć uderzać. Przygotowałam słupki. Dobra, więc zaczynajmy je wbijać. O, zaraz, chwileczkę. Pamiętaj, żeby sprawdzić, czy wszystkie słupki mają tę samą długość, bo kiedy je wbijemy, muszą być równe. O, dobrze, dobrze. Ten jest trochę za długi. Chciałbym już zacząć wbijać. Możemy już zaczynać? No dobrze, możesz już wbijać, Leo. Tylko sprawdź, czy mają tę samą wysokość. Ach, słupek stoi. Teraz czas na młot. Ho, ho! Dobra. Następny koparko. Skończymy to ogrodzenie w mgnieniu oka. No i proszę, wygląda nieźle. O, ten jest trochę wyższy niż tamten. Czy Bob nie mówił przypadkiem, że masz je mierzyć i przycinać, Leo? Eee, nie ma takiej potrzeby. Wystarczy, że jeszcze raz uderzę. Teraz jest niższy od pozostałych. O. Eee, będzie dobrze, tylko tamte też trochę mocniej wbije. Proszę bardzo, eee, Leo. O. Eee, może jeszcze parę uderzeń? Parko, co się stało ze słupkami do ogrodzenia? E, chyba trochę mnie poniosło z tym wbijaniem. Tak, myślę, że troszeczkę cię poniosło. Trzeba widzieć też jasną stronę. Wszystkie mają tę samą wysokość.